Znajdujemy się w Pieczyskach koło Wieruszowa, gdzie w latach 30. XX wieku prężnie działał folwark Grześka, zarządzany przez żydowską rodzinę Gliksman. Mniej więcej w tym miejscu znajdował się niegdyś folwark, w którym Hawa i Fajwel Gliksman doczekali się 10 dzieci. Jedną z nich była Bluma Gliksman, która w 1934 roku wyszła za mąż za żydowskiego lekarza z Kalisza, Dawida Brauna. Po ślubie przenieśli się do Warszawy, gdzie doczekali się dwójki dzieci, Felicji i Jurka. Ich szczęśliwe życie przerywa wojna. Zostają zamknięci w getcie w Warszawie. Dawid załatwia sobie fałszywe papiery i funkcjonuje jako Zygmunt Bakowski poza gettem. Kiedy tylko może, dostarcza głodującej rodzinie jedzenie. Bluma nie wytrzymuje ciężkich warunków w getcie i po chorobie umiera w 1941 roku. Opiekę nad dziećmi przejmuje jej siostra, Frania Gliksman. Dawidowi udaje się kupić również fałszywe dokumenty dla córki i znaleźć jej schronienie u znajomego poza gettem. Jurek nie ma tyle szczęścia. Swoje wspomnienia Felicja Bryn spisała w książce o tytule Nigdy nie zapomnij kłamać. Prawdziwa historia przetrwania. Kolejne wydarzenia Felicja wspomina w swojej książce w ten sposób. Ciocia Frania pewnego dnia założyła mi niebieską sukienkę, wpięła we włosy białą wstążkę, wzięła na kolana, przytuliła i powiedziała: od dzisiaj nazywasz się Grabarczyk. Pamiętasz Szyrlejkę? Bądź aktorką, tak jak ona. Pamiętaj, że od dzisiaj musisz już tylko kłamać. Tak wyszykowana dziewczynka wsiadła z bliskimi do pociągu. Wspomina: zanim dojechaliśmy do Dęblina, Niemcy z psami zaczęli sprawdzać dokumenty. Pytali opryskliwie: są tu jakieś Żydy? Jeden z bliskich mężczyzn posadził mnie na kolana, przytulił i zaśpiewał piosenkę, której melodię słyszę do dzisiaj. Ta ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstajemy. Dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. Po chwili, ocierając łzy z oczu, mężczyzna wyszedł i zniknął. Tym mężczyzną był jej ojciec. I wtedy widziała go po raz ostatni. Projekt dofinansowano ze środków Muzeum Historii Polski w Warszawie w ramach programu Patriotyzm Jutra.